Patryk, kolejny sparingowy mecz, to już przedostatni. Dzisiaj porażka z Beniaminkiem Ekstraklasy, ale z murawy nie wyglądało to tak źle.
Tak, no kolejny, kolejny sparring, mocna, mocna jednostka też, bo to jest w tym cyklu też bardzo istotne, żeby się zmierzyć z wymagającym rywalem. Puszcza też prezentuje taki styl dość fizyczny, także można powiedzieć, że wpisuje się w charakterystykę pierwszej ligi. No i o godzinie też zbliżonej do godziny, w której zainaugurujemy w tym sezonie. Także na pewno bardzo cenny, bardzo cenny mecz.
No tak, przed tobą też bardzo cenny, intensywny czas, no bo masz rywalizację z kolegą z bramki. Sami pewnie jeszcze nie wiecie, kto będzie grał, także dla ciebie to jest czas, który się charakteryzuje wytężoną pracą.
Tak, tak, dokładnie, no ale to tylko się cieszyć, bo jest atmosfera rywalizacji, ale jest też przy tym szacunek i dobra i, i dobre traktowanie się z dwóch stron. Między nami jest dobrze wszystko poukładane w tej kwestii, także tylko każdy z nas może tylko na tym zyskać i zespół w szczególności, także jestem zadowolony i, i cieszę się z tego i doceniam to.
Pokazałeś w sparingach, że masz dobry refleks, świetnie grasz na linii, bo e, choćby z Płockiem wykazałeś się świetną interwencją. Dzisiaj też byłeś bardzo blisko, żeby wyjąć e, ten bodajże pierwszy strzał, kiedy Sołowy trafił. To chyba jest taki jeden z twoich większych atutów.
To znaczy wiadomo, no ciężko się rozmawia o, o swoich atutach, o swoich mocnych stronach, także no cieszę się, że w tych poprzednich sparingach y, prezentowałem dobrą dyspozycję. No i mam nadzieję, że pokażę właśnie więcej swoich dobrych stron już w meczach w sezonie, w lidze i wtedy nie będzie trzeba używać słów do tego.
Super, powodzenia i życzę i trzymam kciuki w walce o jedynkę w bramce, niech wygra lepszy.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.